Dzień dobry. Dzisiejszy materiał poświęcony będzie kolejnym trzem eksponatom, jakie prezentujemy na naszej wystawie stałej, konkretnie w pierwszej sali etnograficznej, czyli w sali, gdzie znajduje się obecnie. Jest to sala, gdzie zainscenizowaliśmy fragment kuchni, izby mieszkalnej oraz komory tak zwanej z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, takich charakterystycznych pomieszczeń, mieszkań, chałup chłopskich, ale też mieszczańskich z okolic Krotoszyna właśnie z przełomu dwóch stuleci, dziewiętnastego i dwudziestego. I dziś chciałem porozmawiać, poopowiadać w zasadzie o trzech przedmiotach służących do tego samego, ale działających w nieco inny sposób i wyglądających inaczej. Są to maselnice, czyli przyrządy do wykonywania masła. Tego typu przyrządy znajdowały się w gospodarstwach, gdzie liczba hodowanych krów pozwalała uzyskać nadwyżkę mleka, no i tą nadwyżkę spożytkowano między innymi właśnie na wytwarzanie masła. Są to po naszemu wielkopolskiemu kierzynki, więc pierwsza z nich to jest kierzynka na biegunach, którą stworzono, wyprodukowano w zakładzie stolarskim. Była ona używana w Salni pod Krotoszynem i wewnątrz tejże kierzynki znajdują się formy na trzy butelki. Gospodynie mogły się umówić, usiąść, porozmawiać i kołysać tym, tym przyrządem. W międzyczasie podczas rozmowy to masło w zasadzie samo się wytwarzało. Więc pierwszy z tych zabytków jest właśnie taki. On pochodzi z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku około. Został nam podarowany przez pana Stanisława Ławniczaka z Krotoszyna. Drugi eksponat, również wykonywany w zakładzie stolarskim, podobnie jak ta kierzynka na biegunach, jest to kierzynka najbardziej tradycyjna, gdzie kobiety po prostu musiały ubijać mleko, aby to masło się wytrąciło, bo to właśnie kobiety najczęściej zajmowały się produkcją masła w gospodarstwach. Ją również wykonywano w zakładzie stolarskim, jak już powiedziałem, a pochodzi ona z Kobylina. Została nam podarowana przez panią Marię Ptak z Piasków pod Kobylinem. Natomiast ostatni zabytek to jest kierzynka, którą już wykonywał bednarz, nie stolarz, tylko bednarz. Jest to taka beczułkowata kierzynka na korbę, gdzie mleko po prostu wstrząsano poprzez kręcenie korbą i w ten sposób to masło się wytrącało. Ta właśnie beczułkowata kierzynka, kierzynka na korbę pochodzi z roku tysiąc dziewięćset piętnastego około i jest to wyrób tutaj nasz krotoszyński. To wszystko, jeśli chodzi o te trzy maselnice, czyli po naszemu wielkopolskiemu kierzynki. Zapraszam już dziś na kolejny materiał w przyszłym tygodniu, tuż przed świętami, a na dzień dzisiejszy Państwu jak zwykle bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.